Ten problem wideo właściwie wynikł z takiej neodadaistycznej postawy fluxusowców, artystów związanych z fluxusem, głównie w Stanach Zjednoczonych, uchodzi za takiego prekursora tego problemu, tej jakby sztuki Nam June Paik, koreański artysta, który osiedlił się w Nowym Jorku i wraz z Higginsem, innymi fluxusowcami, tak by można powiedzieć, artystami związanymi z takim ruchem neodadaistycznym, pierwsi zaczęli używać wideo jako taki środek artystyczny. I to głównie na początku służyło do różnych akcji, happeningów i tak dalej, i tak dalej. Czy telewizor właściwie był używany. Potem on jeden z pierwszych kupił taki najtańszy magnetowid Sony, taśmowy, który po prostu rozpoczął jakby to wszystko, co jest rejestrowane, czyli już pojawiła się taka sytuacja jakby wideo story, czyli wideo opowiadań, wideo możliwości, czy takiego wideo, jak tu przed chwilą będziemy oglądać, wideo jako takiego ekspresyjnego na ludzi po prostu. To jest taki pobieżny, jakby charakterystyczny pobieżny rys, natomiast w Europie również ludzie związani z fluxusem, tutaj Wolf Kahlen, jeden z pierwszych był takich prekursorów, Berlińczycy, po prostu była taka cała plejada artystów związanych z fluxusem, którzy używali już wideoobiekty, czyli telewizor w tym wypadku stawał się obiektem. To była jakby taka sytuacja europejska. Ci ludzie ze sobą współdziałali, więc równolegle z filmem to się wszystko jakby działo, takim z kolei artystą fluxusowym, który brał udział w eksperymentalnym kinie. Jest tutaj za chwilę występujący na tym telewizorze tak samo Paul Sharits, taki amerykański artysta, którego mieliśmy okazję gościć w Polsce w 1981 roku na Konstrukcji w procesie. W Polsce ten problem postawili głównie studenci, absolwenci muzeum, studenci, absolwenci szkoły filmowej, skupieni w warsztacie, w takim warsztacie formy filmowej w latach 70. Pierwszą taką realizacją była transmisja, taka bardzo ciekawa transmisja jak na tamte czasy, jako że to była w profesjonalnych warunkach zrobiona transmisja artystyczna Do Muzeum Sztuki z trzech miejsc, po prostu jedno miejsce to ulica, drugie miejsce to warsztat stolarski, trzecie miejsce dom pewnej jakiejś rodziny tam Kowalskich na przykład. I przez cały dzień, przez trzy kamery transmitowane były te obrazy do Muzeum Sztuki w Łodzi. Mogliśmy jakby uczestniczyć już przy pomocy właśnie transmisji w tych zdarzeniach, które działy się w tych trzech miejscach. To było coś takiego bardzo ważnego. Wtedy moim zdaniem żaden artysta nie miał takich możliwości, żeby przy pomocy profesjonalnej telewizji zrobić taką artystyczną instalację. Natomiast taki pierwszy zapis na magnetowidzie wykonał Wojciech Bruszewski, też z warsztatu formy filmowej w 1973 roku w Elblągu, gdzie po prostu dokonał takiego zapisu i to też przeszło do historii już jakby polskiej sztuki wideo jako taki pierwszy zapis. Czyli pierwsza instalacja 73 rok i w 73 roku pierwszy zapis wideo. Od tego momentu zaczęła się jakby ta sztuka wideo w Polsce. W 73 roku już potem następni artyści związani z warsztatem, między innymi Zbigniew Rybczyński, Paweł Kwiek, Antoni Mikołajczyk, moje tam były prace, powodowały to, że staliśmy się takimi już potem międzynarodowymi artystami wideo. Braliśmy w największej takiej imprezie tego typu w 1977 roku w Documenta w Kassel. To było takie jakby zaszczytne wejście w krwiobieg tego, co byłoby awangardą światową w tej materii. Video art był takim ruchem, który faktycznie podważał ten komercyjny jakby układ telewizyjny, jako że to był na ogół progresywny ruch, czyli po prostu obok. Realizowany zresztą takimi prywatnymi bardzo siłami. Na ogół nie było w telewizja w ogóle w to jakby wmanipulowana. Z tym światem komputerowym jest troszeczkę inaczej. Artyści jakby związani z komputerami oglądają się, nie da się ukryć, na to, co się dzieje w komercyjnym filmie, głównie w filmie hollywoodzkim, jako że po prostu tam są takie wielkie możliwości techniczne, które za nic po prostu nie można powtórzyć w ruchu amatorskim. I jeszcze nie znaleziono jakby takich sposobów, które po prostu są na tyle interesujące, że są osobne, że one po prostu tak jak wideo właśnie, że to się udało stworzyć ten ruch prywatny.
No właśnie mówię o
To tu jest bardzo poważny problem, jako że to polega wszystko na nowej technologii, a tą nową technologię, tą najwyższego rzędu ma po prostu bardzo bogaty kraj, jakby Stany Zjednoczone, czy jakieś, no, w tym wypadku przedsiębiorstwo, czyli tu Hollywood. I oni, cały olbrzymi sztab ludzi, jakby uruchamia tą całą sytuację komputerowej, w tej chwili takich właściwości komputerowych, które są imponujące, ale żaden prywatny artysta nie może osiągnąć tego mistrzostwa tej technologii. Więc tu gdzieś jest taki na razie ślepy zaułek, to muszą się znaleźć w tej chwili na tyle silne indywidualności i są już takie, które po prostu spowodują inną rację jakby dla komputerowej sztuki. A ta inna racja to wejście w drugi układ, a nie bycie na tym samym. Jako że technologicznie zawsze prywatny ruch będzie gorszy. Czyli tutaj jest jeszcze się jakby nie wykształciło w tej chwili taka osobna ścieżka dla komputer artu. Nie może sztuka realizować się tylko w tych najwyższych możliwościach, bo wtedy to ona miałaby po prostu zupełnie jakby inną rację. Do sztuki ma dostęp właściwie każdy i powinien mieć dostęp, a nie tylko ci bogatsi czy po prostu mądrzejsi. To jest coś, to jest pole demokratyczne. I tak też było kiedyś w fotografii i wideo, że fotografowali tylko ci, którzy mogli kupić sobie te aparaty, czyli bardzo bogaci fotografowie, ale dzisiaj fotografia jakby rozbito właśnie ten kanon i właściwie fotografować może każdy. Dlatego te pole dla fotografii w sztuce bardzo się rozszerzyło i one dzisiaj dopiero jest demokratyczne. Tak samo było z wideo, że na początku wideo uprawiali tylko tacy bardzo bogaci czy sponsorowani przez silne takie państwa artyści. Dzisiaj do wideo ma dostęp właściwie każdy człowiek i dlatego ta sztuka stała się w ogóle sztuką, takim jakby elementem, który po prostu może uprawiać każdy. Straszne by było, jakbyśmy byli skazani na takie okienko, że wszystko miałoby się w nim dziać. Że ludzie tęsknią do prawdziwego malarstwa, czyli po prostu malarstwo to jest to, że my możemy ten obraz dotknąć, że możemy go powąchać, że możemy po prostu odczuć tą materię tego malarstwa. Na komputerze, na ekranie telewizyjnym tego wszystkiego nie mamy, więc po prostu szalenie by było uproszczenie, że wszystko, co nas interesuje, cała jakby ta sytuacja kultury działaby się na ekranie telewizora. Więc ludzie dzisiaj już wiedzą dokładnie, że sztuka performance jest to sztuka żywa, gdzie ten performance staje naprzeciwko publiczności, że ma jakieś elementy teatru sobie, że malarstwo ma swoją materię, że grafika też ma jakby swoją materię, że to się nie da wszystkiego zmieścić w tym telewizorze.
Well, a friend of mine, Jim Weymouth is arguing an ice chalo and a chocolate chalo.
To medium tak samo nie wchłonie wideoartu, dlatego że wideoart skupia w sobie bardzo wiele różnych elementów.
I mean, there's no end to what can happen.
Właśnie też w wideoarcie można poruszyć problemy bardzo intymnego teatru, pewnego takiego wideo performance, prawda, które no, w sztuce komputerowej w ogóle nie będzie istniało.
Pewnie i firm na pieniądze jako ten
Też ta sytuacja jest ciągle bardzo aktualna w wideoarcie, czyli po prostu transmisja jako taka, która w komputerowej sztuce wcale nie musi istnieć, prawda?
Oj, katy to
Poza tym pewna taka realność jest konieczna w wideoarcie, ona istnieje jako wartość. Natomiast komputerowa, ta iluzorystyczna taka sztuka nie ma tej wartości. Jest to taka sztuka umowna, sztuka po prostu w tym wypadku jakby zrealizowana na zapisie cyfrowym, czy jakimś takim punktowym, który po prostu jest, my już dzisiaj wiemy, że to jest po prostu zapis obcy rzeczywistości, że to jest taki świat iluzoryczny. No jak się zgodzimy na taką komunikację elektroniczną, a w wypadku Europy właściwie się zgodziliśmy, no to zaczynają dominować te bogate państwa, które po prostu się posługują tą komunikacją. Ta sprawa komunikacji w sztuce stanęła w latach 70., to się po prostu ten problem pojawił. Pojawił się on w bardzo, bardzo ciekawej innej jakby formie, w postaci sztuki poczty. Dzięki poczcie można było w 70. latach właśnie uzyskać taką dość daleko idącą komunikację między ludźmi, między artystami. Czyli ta komunikacja jest tylko pozornie demokratyczna. Są kraje, które kompletnie jeszcze w tym nie biorą udziału, a bardzo ciekawe kraje. Są kultury, które po prostu nie mogą w tym wziąć udziału, dlatego że po prostu ten internet tam nie dociera. Więc stanęliśmy w bardzo podobnej sytuacji jak ze wszystkim, czyli tam, gdzie jest szeroki rozwój już technologii, to te kraje mają tą swoją taką własną europejsko-amerykańską komunikację. Natomiast tam, gdzie ta kultura, bym powiedział, techniczna jest dalej słaba, po prostu ta komunikacja nie istnieje. Ale dzisiaj ludzie zaczynają się inaczej komunikować. Dzisiaj ludzie wiedzą o tym, że to jest ułomne i na ogół jeżdżą. Po prostu komunikacja istnieje taka właśnie międzykontynentalna poprzez samolot, poprzez podróże i tak dalej, i tak dalej. I ludzie zaczynają podróżować. Dotknąć muszą bezpośrednio tego problemu, który ich interesuje. I masę mamy w tej chwili ludzi zaciekawionych kulturą aborygenów, czy kulturą starych Chin, czy kulturą w tej chwili hinduską, czy kulturą rosyjską na przykład. I tylko drogą takiej komunikacji, czyli takiego praktycznego wyjazdu można dotrzeć do tych takich głębszych Pokładów kulturowych. W dodatku w tej chwili artyści przygotowują takie sidła jakby na to, co jest internetowe i tak organizują swoje życie, że oni w jakiś sposób komunikują w internecie, że żyją w jakimś tam miejscu i żeby poznać takiego tam wybitnego jakiegoś artystę, to trzeba do niego, tak jak do Hermana Nitscha, trzeba przyjechać do jego zamczyska i odbyć rytualne jakieś sytuacje razem z nim w jego zamczysku, a nie to, że przez internet. Bo musimy tam być obecni, musimy być w tej aurze artysty, które po prostu najlepiej spełnia się na miejscu.